Giuseppe Bertone, szef biura projektowego, mówił, że będzie to jakieś 20 sztuk. Znowu Ferruccio Lamborghini liczył na 50. A chodzi o zakład pomiędzy tymi panami, ile sprzeda się sztuk Lamborghini Miura. I żaden z nich nie liczył na specjalny sukces, bo to miał być niszowy produkt, projekt Halo. Ludzie mieli zobaczyć ten samochód, powiedzieć piękny, niesamowity, zarąbisty, a potem pójść do salonu i pieniądze wydać na rozsądne, wygodne, sensowne Lamborghini 400 GT. Tak się jednak nie stało. Miura P400 sprzedała się w ilości dokładnie 275 sztuk. Miura P400S około 338 sztuk, a P400 SV około 150. Prawda jest taka, że sprzedaż Miury nie była wcale niższa od klasycznego Lamborghini 400 GT, więc logiczne było, że powstanie następca. Ale Ferrari nie było przekonane do takiego konceptu. Enzo Ferrari dalej twierdził, że koń ciągnie, a nie pcha wóz, czyli auto musi mieć silnik z przodu, a nie z tyłu za plecami kierowcy, jak w Miurze. Okej, inżynier Ferrari Carlo Chiti udowodnił mu, że się myli, ale to jest związane z motorsportem i o tym było już w poprzednich odcinkach Legendy V12. My jesteśmy w świecie samochodów drogowych, gdzie Ferrari dalej upierało się przy silniku z przodu. Jasne, pojawiło się Dino 206 GT, ale to nie był konkurent dla super samochodu, jaki posiadało Lamborghini. Dopiero w latach 70. Ferrari wypuściło auto, które było odpowiedzią na Miurę, która pokazana została w 66 roku. I chętnie Ci opowiem o tym aucie, ale jeszcze nie dziś. Bo zanim Ferrari wydało na świat konkurenta Miury, to pojawiła się inna ikona V12, Ferrari 365 GTB4 Daytona. I dziś ten samochód będzie głównym bohaterem, bo jest kilka kwestii, które trzeba wyjaśnić. Jak choćby nazwa, która tutaj Cię zaskoczę. Albo trzeba opowiedzieć o tym, jak ten samochód zapoczątkował modę na tak zwane patrolowanie miasta, czy brał udział w ikonicznym wyścigu.
America's illegal Grand Prix.
No i o Polakach, którzy rzucili mu wyzwanie w vanie. Będzie o Ferrari, które z przytupem zamyka pewien rozdział i otwiera nowy, ale także o Lamborghini, które całkowicie zamyka jeden ze swoich rozdziałów. Jaki? Dlaczego? Czas na kolejny odcinek Legendy V12.
Ferruccio Lamborghini lubił być w centrum uwagi. Lubił się popisywać, a także kiedy wokół niego i jego samochodów kręciły się piękne kobiety. No ale jeśli chodzi o charakter jego samochodów, to był konserwatywny. Bo przecież kazał dokonać zmian w prototypie 350 GTV, bo był zbyt sportowy. Chciał, aby jego pierwsze Gran Turismo było prawdziwym Gran Turismo. I takie właśnie było 350 GT, jak i następca 400 GT. Bo jedno widowiskowe auto wystarczy mu w ofercie. Więc kiedy nadszedł czas na zmianę modelu 400 GT, to zażyczył sobie, aby jego następca był grzeczny, konserwatywny. Okej, to nie dotyczyło nazwy. Ta jest związana ze śmiercią, a chodzi o byka hodowanego w Hiszpanii, nazwanego Islero, który w 1947 roku zabił słynnego matadora Manolete. I tak w 1968 roku pojawił się następca modelu 400 GT 2+2 Lamborghini Islero 400 GT. Pod maską pracowało oczywiście V12, ale ugrzecznione w porównaniu do Miury, ze względu na inny charakter tego auta. Miało być właśnie grzecznie, bo tego zażyczył sobie Ferruccio Lamborghini, no i było chyba zbyt konserwatywnie, bo auto nie przypadło do gustu klientów. Z tym, że był jeszcze większy problem. Modele 350 GT oraz 400 GT były dziełem Carrozzeria Touring, z tym, że w drugiej połowie lat 60. ta firma ogłosiła upadłość. Nie byli nawet w stanie dokończyć produkcji modelu 400 GT 2+2. I w tym temacie marce Lamborghini pomógł Carlo Marazzi, a jego biuro projektowe, jak i produkcyjny zakład składał się z byłych pracowników Carrozzeria Touring, z tym, że ogólnie to byli słabo zorganizowani. Więc nie dość, że Islero nie przypadał do gustu klientów ze względu na styl, to były jeszcze problemy jakościowe. Ferruccio zareagował na te skargi klientów i wypuścił poprawiony model S, zwany także jako Islero GTS. Było więcej mocy, poprawki stylistyczne czy jakościowe, ale było wiadomo, że Lamborghini potrzebuje innego rozwiązania, które w sumie mieli przed sobą. Przecież Miura oraz Espada były dziełem firmy Bertone, więc to Bertone zajęło się przygotowaniem następcy Islero. I dali mu nazwę Jarama. I nie jest to kolejny byk, ale region w Hiszpanii słynny właśnie z walki byków. Okej, ten samochód także nie był widowiskowy jak Miura, bo miał być konserwatywny, ale wyróżniał się choćby reflektorami. Te były po części ukryte i dopiero po uruchomieniu pokazywały swoje prawdziwe oblicze. Pod maską silnik z Islero S, ale Jarama także dostała odmianę S, która miała 365 koni ze względu na zmiany w samej konstrukcji silnika. Są nie tylko wydajniejsze gaźniki, ale zmieniono także kształt głowicy. W związku z tym GTS ma także dodatkowe wloty powietrza na masce czy w nadkolach, ale to nie była topowa wersja. Czy pamiętasz kogoś takiego jak Bob Wallace?
On był jednym z twórców Miury i był także kierowcą testowym. I to on przygotował Miurę Jota P400, która była inspiracją do stworzenia Miury SVJ. No i Bob teraz się zabrał za Jarama i w sumie stworzył dwie odmiany. Ten pomarańczowy nazwany został Rally, znowu ten żółty Special SVR był przewidziany do wyścigów i te auta były specjalne. Tutaj nawet silnik został wsunięty do środka, aby był rozkład masy na poziomie 50 na 50. Znowu samo auto zostało totalnie odchudzone, a pod maską aż 380 koni. Jak się możesz domyśleć, te samochody nigdy się nie ścigały i powstały po jednym egzemplarzu. Dlatego idziemy dalej do następcy Jaramy. Problem tylko był taki, że nie ma już następcy. To jest ostatnie takie Lamborghini. Po zakończeniu jego produkcji w 1976 roku oraz Espady w 1978 roku, silnik V12 pozostał już tylko w super samochodzie. Koniec drogi dla aut Gran Turismo od Lamborghini. No ale to także okres, gdzie ktoś inny ma swój początek. Lata 50. oraz początek lat 60. Wtedy Ferrari żyło sobie we własnym świecie. Ferrari jako jedyne posiadało w swojej ofercie Gran Turismo z V12. W sumie to mieli aż trzy rodzaje tego typu samochodu. Klasyczne Gran Turismo jak 250 GT, większe, mocniejsze, bardziej wypasione Ameryka czy Super Ameryka oraz specjalne modele przeznaczone do rywalizacji Berlinetta. No ale to się zmieniło, kiedy Lamborghini wypuściło na świat swoje Gran Turismo, model 350 GT, które pod względem technicznym biło na łeb każde Ferrari, więc firma z Maranello musiała nadrobić zaległości. Rozwiązaniem było przerobienie modeli Berlinetta na ogólnie dostępny samochód. Wcześniej Berlinetta to były auta, które mogły się poruszać po drogach, ale przygotowane były w pojedynczych egzemplarzach, pod dany wyścig czy na życzenie klienta, który także chciał się ścigać swoim Gran Turismo. Więc planem Ferrari było zrobienie z Berlinetty ogólnie dostępnego samochodu. I tak pojawiło się Ferrari 275 GTB, gdzie litera B oznaczała właśnie Berlinetta. No i tym modelem Ferrari nadrabiało zaległości, bo miałeś tutaj pięciobiegową skrzynię biegów, jak i niezależne zawieszenie z tyłu. A to już miało Lamborghini od modelu 350 GT. Pojawiła się wersja z krótszym, jak i dłuższym przodem, jak i specjalna wersja wyścigowa Competizione. Generalnie ze względu na przepisy model ten miał być seryjnym 275 GTB dostosowanym do wyścigów, Ale model ten miał inne podwozie czy dużo mocniejszy silnik z Ferrari 250 LM. No cóż, to było to kreatywne podejście Enzo Ferrari. Trzeba kombinować, aby wygrywać. I musieli kombinować także przy silniku. Bo Lamborghini 350 czy następca 400 GT miał silnik DOHC, czyli z podwójnym wałkiem rozrządu. I dopiero w 1966 roku Ferrari nadgoniło zaległość, tworząc 275 GTB 4. Gdzie 4 mówi nam, że mamy silnik DOHC, po dwa wałki w głowicy, a że są dwie głowice, to mamy cyfrę 4. I od tego momentu Ferrari pod względem technicznym stało na tym samym poziomie co Lamborghini, a dodatkowo stworzyli także wersję otwartą. Okej, nie chcieli tego robić, bo jeśli klient chce poczuć wiatr we włosach Ferrari, to ma sobie kupić klasyczne 330 GTS, ale amerykański dystrybutor Ferrari Luigi Chinetti namówił ich na stworzenie wersji 275 GTS 4. I wersja ta pojawiła się na wyścigach. Bo Luigi posiadał także zespół wyścigowy NART, co oznaczało North American Racing Team. Dlatego też w USA dostępne były specjalne wersje z dopiskiem NART, przygotowane do wyścigów. Z tym, że to już był okres, gdzie świat motoryzacji zaczął się podniecać super samochodami, bo nie tylko Lamborghini Miura było w tym świecie. Nawet Ford próbował przenieść swoje GT40 z centralnie ułożonym silnikiem na drogi, a Ferrari? No cóż, oni otworzyli jeszcze jeden rozdział, gdzie miało być po staremu. Ferrari się nie śpieszyło w pogoni za modą, a przecież ich największym rywalem było Lamborghini, które ze względu na sprzedaż Miury udowodniły, że to jest właśnie kierunek w świecie motoryzacji, czyli sportowe auto z centralnie umieszczonym silnikiem. Jednak Ferrari postanowiło, że dalej będzie po staremu. Czyli topowy model od Ferrari, następca 275, także będzie mieć silnik umieszczony z przodu. Owszem, większy silnik, ale koncepcja się nie zmienia. A co do samego silnika, to przez większą pojemność było więcej mocy niż w 275, ale 365 GTB4 to po prostu następca 275, bez rewolucji, na którą wielu czekało. Jasne, nadwozie zaprojektowane przez Pininfarina miało sobie więcej pazura, a przednie lampy za plexiglasem były powodem do rozmów, ale to dalej było konserwatywne auto w przeciwieństwie do rewolucyjnej Miury. Tym bardziej, że Ferrari posiadało w ofercie klasyczny Gran Turismo jak 330 GTC, no a te przednie reflektory były problemem w USA. Nie spełniały przepisów na tamtym rynku, więc Ferrari później zmieniło je na chowane w karoserii, które owszem także były efekciarskie, ale samochód stracił trochę oryginalności. Więc nasuwa się pytanie, dlaczego ten model jest taki wyjątkowy, taki kultowy? No cóż, zaczniemy od telewizji.
Pojawił się w mega popularnym serialu Policjanci z Miami. I zanim naciśniesz pauzę, aby wykrzyczeć mi w komentarzu, to nie jest Ferrari! Wiem, że to nie jest Ferrari, tylko replika zbudowana na bazie korwety i to słaba replika. Bo otwarta wersja z reflektorami za plexiglasem pojawiła się tylko jako prototyp. Seryjna wersja 365 GTS 4 występowała tylko z takimi reflektorami. A firmowy model miał reflektory chowane za pleksi, a czasem nawet bez tego tworzywa, więc to ewidentna podróbka. No ale pamiętaj, ten serial pojawił się w latach 80. i nie było internetu, aby sobie wyszukać takie dane. Więc kiedy oglądałeś tych bohaterów w tym samochodzie, to widziałeś Ferrari, bo mało wtedy kto wiedział, że to jest replika. No i kiedy oglądałeś słynną scenę z podkładem Phila Collinsa, to chciałeś wskoczyć do swojej fury i także jak bohaterowie tego serialu patrolować wieczorem ulicę. Ten samochód w pewien sposób zapoczątkował modę na tak zwany cruising po mieście. No ale zasłynął także z bycia przestępcą. I zaraz o tym pogadamy, bo pewnie swędzi cię także ręka, aby mi przypomnieć, że ten samochód nie nazywa się tylko Ferrari 365 GTB łamane przez 4. Nosi jeszcze określenie Daytona. I spokojnie także o tym wiem. Ale czy ty wiesz, skąd tak naprawdę pochodzi ta nazwa? Pewnie się domyślasz, że związana jest z 24-godzinnym wyścigiem na torze Daytona. Proste. Proste, tylko ciekawie się robi, jak się dowiesz, że model ten nigdy nie wygrał tego wyścigu. Jego najwyższe miejsce to druga pozycja i to w 79 roku, a został wtedy pokonany przez Porsche. A za drugie miejsce przecież nie daje się przydomków. Więc o co chodzi z tą nazwą? Pamiętasz, jak Amerykanie i Ford upokorzyli Ferrari w 1966 roku na wyścigu Le Mans? Nie dość, że z nimi wygrali, to jeszcze dojechali do mety obok siebie, zajmując całe podium. I taką historię pewnie kojarzysz, ale czy wiesz, że Ferrari dokonało zemsty rok później? Bo na amerykańskim podwórku na 24 godziny wyścigu Daytona w 1967 roku pokonali Amerykanów i zrobili ten sam numer. Zajęli całe podium, a trzy Ferrari jechały obok siebie. Z tym, że nie było tam modelu 365 GTB4. Tego auta jeszcze w ogóle nie było, bo pojawiło się dopiero w 1968 roku. Ale jego prototyp został przyłapany przez dziennikarzy. Oni nie wiedzieli, co to za model i jak się będzie nazywać. A że w tym czasie ciągle się gadało o tym, jak Ferrari pokonało Amerykanów na Daytona, więc dziennikarze ten tajemniczy model nazwali Daytona, bo to kojarzyło się wtedy z Ferrari. I kiedy 365 GTB4 pojawiło się na rynku, to dalej mówili na niego Daytona i tak już zostało. Choć nigdy nie wygrał wyścigu Daytona. Za to wygrał inny wyścig.
Poczucie niesprawiedliwości doskwierało redaktorowi naczelnemu magazynu Car and Driver. Był to Brock Yates. I wkurzały go ograniczenia szybkości, jakie rząd wprowadzał na autostradach. Był to przełom lat 60. i 70. I jak sam mówił, dobrzy kierowcy w dobrych samochodach mogą wykorzystać amerykański system autostrad tak, jak Niemcy używają swoich autostrad. Sugerował, że podróże samochodem z wysoką prędkością są możliwe i mogą stanowić formę sprawiedliwego buntu przeciwko ograniczającym przepisom drogowym. Jego buntem było zorganizowanie wyścigu przez Stany. Coś na wzór tego, z czego słynął Erwin George Baker. On urodził się w 1882 roku i w swoim życiu ustanowił 143 motoryzacyjne rekordy, a szczególnie zasłynął ze swoich wycieczek. Wycieczki te polegały na dostaniu się jak najszybciej z jednego miejsca na drugie. Pierwszą taką odbył w 1914 roku na motocyklu i jechał z jednego wybrzeża na drugie, co zajęło mu 11 dni. Rok później wybrał się taką samą trasą, ale samochodem, co zajęło mu także 11 dni plus 8 godzin. Praktycznie co roku pobijał jakiś rekord. Pojechał nawet ciężarówką. A jego rekord z 1933 roku, kiedy wybrał się z Nowego Jorku do Los Angeles, nie został pobity przez kolejne 40 lat. I Baker ze względu na swoje osiągnięcia miał pseudonim Cannonball, czyli ognista kula. I właśnie tym gościem inspirował się Brooke Yates, kiedy organizował swój wyścig buntu. Planem było jak najszybsze dostanie się z jednego wybrzeża na drugie, tak jak kiedyś to zrobił Erwin George Cannonball Baker. Więc sama nazwa wyścigu była hołdem dla niego, ale problemem było to, że do wyścigu nikt się nie zgłosił. Więc Brooke Yates, jego syn i trzech pilotów wsiedli w vana i sami objechali taką trasę. Ale potem cały wyjazd, jak i wydarzenie Brooke opisał w magazynie Car and Driver i zassało. Szybko znaleźli się chętni i szybko także powstała druga edycja Cannonball. Odbyła się w 1971 roku i tym razem to już było prawdziwe ściganie, więc Brooke Yates odpowiednio się przygotował. Do swojego zespołu wciągnął zwycięzcę Le Mans z 1967 roku Dana Gurneya, a jako auto załatwił sobie właśnie Ferrari 365 GTB 4 Daytona, które zostało mocno podrasowane. Bo zasada tego wyścigu była prosta. Dowolne auto, dowolna modyfikacja, dowolna trasa. Kto ma lepszy czas przejazdu z Nowego Jorku do Los Angeles, wygrywa. Kropka. No i Ferrari wygrało. Pokonali ten dystans w czasie 35 godzin i 54 minuty, a średnia prędkość na odcinku 4600 km to 130 km na godzinę. A potem, 53 minuty później, pojawił się drugi zespół. I to było wielkie zaskoczenie, bo to nie była załoga, która prowadziła sportowe MGB GT, ale trzech panów, co siedziało na dachu vana. Oni jechali jako stowarzyszenie pod nazwą PRDA, co oznacza Polish Racing Drivers of America. Tak jest, byli kierowcami wyścigowymi i byli Polakami.
A oni objęli inną strategię. Wybrali furgonetkę Chevrolet Sportvan o mocy 225 koni, ale dołożyli dodatkowe zbiorniki paliwa, aby cały dystans przejechać na jednym tankowaniu. Więc kiedy Ferrari musiało co chwilę zjeżdżać na tankowanie, a przez modyfikację silnika żłopało strasznie dużo paliwa, to oni jechali cały czas do przodu. I na mecie byli tylko 53 minuty później za sportowym Ferrari. A Brooke Yates był tym faktem tak zaskoczony, że honorowo oddał zwycięstwo polskiej ekipie. Znowu same Ferrari Daytona, które faktycznie wygrało. I można powiedzieć, że pierwszy taki wyścig stało się przez to ikoną. Bo sam wyścig, nazwany później po prostu Cannonball, zyskał status kultowego elementu amerykańskiej popkultury. Bunt przeciwko ograniczeniom szybkości, rozrywka dla fanów motoryzacji, jak i kultywowanie amerykańskiego poczucia wolności.
Because this is the Cannonball Run, America's illegal Grand Prix.
Ferrari zakończyło z przytupem. A zakończyło, bo następca Daytony to już zupełnie inne auto. To super samochód z silnikiem ułożonym centralnie. No i na prezentację wybrali sobie datę listopad 1971 rok. Targi Turin Auto Show. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie znowu to Lamborghini. Bo Lamborghini skradło całe show już w marcu, także 71 roku, kiedy w Genewie pokazali następcę Miury. Jest takie powiedzenie, gdzie dwóch się bije, tam nadchodzi kryzys. Dobra, powiedzenie jest inne, ale prawda jest taka, że zanim Ferrari i Lamborghini porządnie skoczyli sobie do gardeł, to pojawił się ogromny kryzys paliwowy, który pożarł wiele projektów motoryzacyjnych. W tym dostało się także naszym bohaterom. Jak bardzo ucierpieli. Tego dowiesz się z kolejnego odcinka. Więc nie zapomnij kliknąć suba i dzwonek i daj znać, co myślisz o modelu Daytona. Zasługuje na tytuł kultowego auta? Napisz w komentarzu. Dzięki za oglądanie, dzięki wszystkim wspierającym. Pamiętaj, życie jest za krótkie, by nie znać legend V12.